Cześć, wybaczcie za kolejny poślizg w filmach, no ale wiecie, okres świąteczny i tak dalej, no to człowiek nie zawsze poświęca jakby czas w tworzeniu filmów. Ale żeby nie było, w ramach zadośćuczynienia przez następny tydzień filmy będą pojawiać się codziennie, także mam nadzieję, że jakoś to odbije w takim razie. A, no i żeby nie było, ja jestem nieco kiepski w składaniu życzeń, ale od czego ma się JoJo, także mam nadzieję, że chłopaki mi pomogą w tym momencie. No i uważam, że takie życzenia są najlepsze. Dobra, także przechodzę do filmu. Witam, z tej strony Kiełba, to 44. odcinek Kubła Zupki. Znajdujemy się w wyremontowanej kuchni Ocelota. Jest inny kadr. I zajmę się dzisiaj zupką, o której mało co wiem. Jest to Vifon Lau Thai.
No.
Świetnie.
Tak.
I tak jak wspomniałem, nie wiem za dużo na jej temat, także może w tym przypadku przeczytam, co się w niej znajduje. Składniki: kluski, mąka pszenna, tłuszcz palmowy, tapioka, skrobia, sól, cukier, stabilizatory, bla bla, bla, dodatki smakowe, olej palmowy, sól, cukier, wzmacniacze smaku, czerwona szalotka. Co to jest szalotka w końcu?
Wygooglujemy.
Okej. Suszone warzywa w zmiennych proporcjach, szczypior, papryka, czyli zabielacz. Sposoby przyrządzania mamy. Kluski pokruszyć i wrzucić do głębokiej miski. Przyprawy z torebek dodać do smaku. Zalać 0,4 litra wrzącej wody. Przykryć na 3 minuty. Po wymieszaniu zupa jest gotowa do spożycia. Dobra, to przygotujmy sobie tę zupkę.
Niestety podczas remontu kuchni miski nie przeżyły. Te, których zawsze używaliśmy.
Auć! Dobra, to będziemy improwizować.
F.
Dobra, tak wygląda zawartość. Oczywiście makaron. Tutaj mamy olej ten wifonowy, charakterystyczny. Tutaj mamy, nie wiem w sumie co, to jest jakaś przyprawa. Tutaj warzywka i to jest sama baza do zupy. Pora wodę zrobić. Zagotować, nieważne. Wait.
No już klikłeś.
A, myślałem, że to pstryka. Never mind. To jest efekt zalania wody zupą. <laughs> Zupy wodą. Pachnie no, w sumie w taki sposób, że no, nie drażni nosa. Jest taki po prostu spokojny. Dobra, to przystępuję do degustacji, także smacznego.
Okej, jestem już po konsumpcji tegoż dania i jak się wypowiem na jego temat, przede wszystkim to się zdziwiłem, gdy zobaczyłem, że baza do zupy to był biały proszek, identyczny jaki był w krewetkowej, której no wiecie. Ale tutaj zobaczyłem, że dodało to takiej kwaskowości. Całkiem smaczna ta zupa ogólnie była, taka odrobinkę pikantna, ale bardziej kwaśna. Myślę, że jest całkiem w porządku, że mógłbym ją polecić. Także tyle w kwestii tej zupy i tyle w tym odcinku. Także, no nie wiem, zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania, tak zwanego uderzenia w dzwona, socjalne media. Trzymajcie się i hej.
Ona coś ewidentnie od ciebie chce.
XD. No to sposób... Nie umiem dziś mówić w ogóle.
Chujnia, kurwa, z grzybem. Ja pierdzielę. Seba, ty ten twój statyw.